Ale skibidi. Oj, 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 baka.
Myślę, że Ohio Sigma Riz, Glamour Ohio.
Musimy na sklep.
I pamiętam tą mapę dokładnie, bo jestem OG graczem w tą grę.
Kotlet. Ja zacząłem grać.
Macie nie jest.
No aha, i fajnie 200, nie?
No dobra, nie.
No fajna jest ta gra. <laughs> Ja wychodzę, nie?
Co to za jakieś granaty z dupy?
Te grałem tacy spoceńcy. Jakiś Arab mnie zabił. Weźcie uspokójcie tą grę, Arab mnie zabił.
Dobra, ja umieram.
No to Arab ma...
Padłem z wysokości.
<laughs> Nie no.
Ale pajk troszkę. O kurde.
O, double pompa.
<laughs> Ale kulturalnie, bo ja już tyle musiałem cenzurować w tamtym filmie.
No te grałem tacy, a miałem takiego aima, nie?
Nie.
Dobra, nie wiem, co się dzieje, laguje w tak zapierdolony.
Jakiś... I patrz, i jakiś Arab go zabił, nie?
OG Sazy.
Dobra, biorę OG skina.
Oj, zginąłem.
A snajperko pompa jest, czy nie?
No fajnie, nie? Schodzę sobie normalnie po górze i nagle zleciałem.
Maciek mówi, wykieruję to, jak was zabiję.
Z kilometra.
Deadful peace.
Tam są typy.
Wjazd. O, w dupę. Nie!
Dostał kraka.
No nie chciał, ja nie chciał.
Dostał kraka.
Dead, shit on.
Dobra, ja kończę, ja nie gram w grę.
Nie no, Bóg się zrobić.
No, też nie gram w tą grę.
No nie.
Weź tu przyjdź, a to ci napalać.
No czekaj, gram! No jak mam... Słuchaj. Buksio, zamknij mordę.
Nie opłaca się grać tego OG. Takie gówno.
Nawalam tych typ... Jakie gówno, chopie.
Skibidi bom bom bom. Brrr, Stachu.
No dobra, to jest jakiś żart.
Mam tylko jedną apteczkę i 5 bandaży i 6 granatów.
Ej. Ej, bo zginąłem.
No to...
Ja też kurwa, zdechłem, ja wychodzę, pierdolę, ja nie gram w tą grę, kurwa. Chciał, pierdolę. Pierdolę, jaki skurwiały.
O, druga pompa. Znaczy trzecia w sumie. Chce ktoś pompę?
Czemu granaty nie mają celownika?
Mam dwie.
Dead. Czuje się jeden. Krak, leży, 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 dostał z granatnika.
Leży jeden z KBD.
Buksio, chodźcie tu do mnie.
Oj. R, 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 R.
Zaciąłem się na double edicie.
Dostał 66.
Jak ja się muszę podleczyć?
Dobra, dostałem 200 snajper. Dobra, wychodzę, kurwa, się nie chcę.
To skam ta gra.
Dead.
Jaś, chodź tu.
Czekaj, dead. Ja lecę. Ja nie wierzę, co wy robić?
Aha, i 200.
Chodź gra kupsko. No po tobie możesz już wyjść.
Nie ma tego gościa, chyba ja widzę lepiej, nie? Że są kroki. Uchcio.
No ale nie musisz już dalej tego grać, bo wiadomo, że umrzesz przez strefa, bo zobacz, ile bije.
Bombardier, leci tam Adolf. Józef Stalin, wujek. To w ogóle dolatuje? Dead, no jest, no i... Ale ASMR Skara. Za takie rzeczy to ja kocham Fortnite, nie? Nie trafiłem. A!
Dobra.
Koniec.
Nie zrobisz.
To na jednego. Aha, no jeszcze mnie zabił przez ścianę. No trudno, no.
Kurwa, się pocą wszyscy, kurwa, naprawdę.
To niesamowita jest ta gra, kampimy sobie <laughs> na środku domku. I, znaczy nie kampimy, tylko praktycznie no my z tej miejscówki nie możemy wyjść, no bo typy są w nas wcelowane. Nie ma w ogóle leczenia.
Tam jest gościu po prawej.
No też tak myślę. Myślę, że ja się bardziej pocę.
Leży.
Pod nami jest tylko jeden.
Dobra, dostałem w sekundy, kurwa, mam dość. Dobra, niech
Ej, gdzie jest ten
No i super.
Maciek.
chłop? Maciek, gdzie jest... Ej.
Ja z Maćkiem.
Kraka ma, kraka ma. <coughs> Kraka.
Chyba mi się z wami nie chce, kurwa, grać.
Jedź go zabij. Co jest? Co jest? Ej, bomba mi jeszcze. Ej, przysięgam. Nie, dobra, nie, nie, nie.
Dobra, ja z Maćkiem nie zrobię.
Ej, te... Dobra, ej, nie, ale... Nie, ej, dobra, to nie jest wina Maćka, to jest moja wina.
Maciek szedł do mnie na górkę, mógł mnie spokojnie uleczyć, ale kurwa spadł z niej.